Z tej strony mister Marcin, dzisiaj będę nagrywał sam. I chwila. Dzisiaj postaram się wbić złoto na rankedach. No i dobra, mam na razie srebro, srebro, tylko trzy wygrane gierki i będę miał złoto. Więc <clears throat> postaramy się zdobyć złoto, bo jednak to jest taki cel w tym filmie. Dobra, przejmujemy strefę. Przejmujemy, dawaj, dawaj, dawaj. Przejmujemy strefę. Dawaj. Nie. O, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Strefa przy... jest przejmowana. O, nie! Nie, no. Dobijcie go tam. Szybko dobijać, dobijać. Strefę musimy przejąć. Albo mi się wydaje, czy jak jest więcej osób w ogóle na strefie z jednej drużyny, to szybciej się ładuje? Zawsze mnie coś zastanawiało. Dobra, wygrałem poprzednią grę. No i dobra. Wygrałem, dostałem sto i zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału. I w shorcie macie datę, kiedy mój kolega wbija karnet. I bardzo bym chciał, żebyście więcej zaczęli oglądać, bo strasznie nam wyświetlenia spadły. E, Boże, zapomniałem. E, pomyliłem się, widzowie. E, e, otwierał, a nie wbijał. Pomyliło mi się. Dobra, rzucę tu. Dobra, strzelamy. Dobra, safe! Nie! Kurde, dobra. Przepraszam, widzowie, tutaj za yy, te. Za hałasy. Ju! O! Dobra, zabiera trochę te H P safe'owi. Zawsze to coś. Jeszcze mamy jakąś szansę może. Kurde, fajnie by było to wygrać. Dobra, leży yy, Jackie, Boże. Jessie, no co ja mam w ogóle? Ja, ja się w ogóle nie jakoś... Nie, nie mogę zapamiętać tych zadymiarzy. Chyba nic nie zadałem tej, temu safe'owi. Dobra. Kurde, nie, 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 nie.
Kurde, nie. Jesse! Nie! Nie! Kurde, nasz save. Dobra, chyba po tej rundzie. Chyba tego nie wygramy. Nie, dobra, po nas. Co by się musiało teraz stać, żebyśmy mieli jeszcze jakąś szansę na wygrać. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Dobra. O nie, dobra, ja już leżę. Nie no, oby strefę dostać. Boże, dostać, yy, przejąć, no. Nie! Dobra. U, nie no, Spike by się chyba lepiej nadał, albo Sand, y, albo ta, y, Shelly. Nie no, dobra, chyba nie wygramy. Nie no, nie ma szans. Szybko, nie no, słabo. Nie, nie, co ja zrobiłem, Boże. Dobra, to będziemy otwierać z tego, z karnetu. Dobra, sto kredytów na Meg, ale długo to zbieranie trwa. O, jeszcze tu mam pięć kredytów na Meg. No i lecimy dalej, no. Jeszcze trzy gierki by było fajnie wygrać, bo spadłem trochę. O, zadyma na zadymę to chyba Frank będzie dobry. Dobra. No nie no, ktoś El Primo. O Jezu, kto to jest? Nie wiem nawet. Dobra. Ju, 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 ju! Ju, ju, nie! Ja na bramce będę stał. Dobra. Dawajcie, jest gol!
Gol! Yo, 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 jest! Idź ty ciu! Dobra. Mam piłkę. Dobra, jest, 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 jest! <laughs> Dobra, mam, jest! Strzelaj, nie! Nie, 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 idzie do nas! Na bramkę, dobrze! Strzelać! Podaj, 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 podaj! Uuu, nie! No strzelaj, strzelaj! Jest! Jest! Dobra, lecimy. Znowu zadyma. To teraz chyba ta słabsza. W ogóle rzut karny. To śmiesznie się nazywa rzut karny. Ale tu rzutów karnych szkoda, że nie ma, fajnie by było. Dobra, ja idę na bramkę, bo to zawsze coś pomagam, jak trochę bronię. Dobra, rozwalam ich. Baz, nie. Idziemy do przodu, idziemy do przodu. O, masz podanie! Poko, dawaj, bierz, nie, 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 nie. Spoko, nie. Ja się już odradzam. Szybko jakoś ich powstrzymać. Bierzcie piłkę. Bierzcie piłkę. Masz! Jezu, co ja robię, ale podanie do samego siebie, co to jest? A, nie, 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 nie. Nie przycelowałem dobrze. Nie. Biorą nam piłkę? Strzelaj jakoś Mandy. To Charlie? Nie, Mandy. Nie. Dawaj, dawaj, nie! Kurde, no. Jo, wow, wow, wow. Nie. Nie, bierz piłkę, bierz piłkę. Nie, kto ma piłkę w ogóle? Gdzie on jest? Tam gdzieś leży. O, ktoś ją, nie. Wzięli ją. No i zmarnowany ult, Boże. Masz! Dobra. Jo. Dobra. Podanie. Szybko podaj, no strzelaj, nie wiem, coś rób.
No pusta! Jest! Jest! jeden jeden! trzydzieści pięć sekund. W ogóle co będzie, jak będzie remis? Ciekawe. Chyba dogrywka będzie. Bo remis... Kurde, zabrał piłkę. No ale dobra, strzelaj, strzelaj, strzelaj! No pusta bramka! Jest! Już myślałem, że ją weźmie. Jest! Wygraliśmy. Jezu, Poco miał jedenaście eliminacji. Dobra, jeszcze jedna gierka wygrana i mamy złoto. Jeden. Damy radę. Dobra. No to Spike będzie chyba najlepszy na gorącą strefę. Dobra. Lecimy. Cały czas się śmieję. <laughs> Dobra, nie! Kurde, nie! Flagi miałem. Dawaj! Tak, dobra, daję radę.
Back on the grind.
No nie! Lecimy! Dobra, nie, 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 nie. Dobrze, jest! Dobra. Przyjmujemy, dawajcie, już niewiele, tak? Dobra. Dobra, tak! Dałem radę! Sześć eliminacji najwięcej miałem. Złoto mamy, tak! I mityczny start drop. Dobra, to jest ta chwila. Co to będzie? Aż się denerwuję. Cyk! Co będzie? A, King do Biedronka. Idziemy do Biedronki. <laughs> A tak w ogóle nie powiedziałem wam. Yy, ostatnio wczoraj tak właściwie Be Berego wydropiłem ze Star Dropa i mam pięćdziesięciu zadymiarzy już. Dobra, lecimy z rundą.
Cały czas mi się śmiać chce. I staram się nie odzywać, ale no. Dobra, lecimy. Lecimy. Może, dobra. Może mogę też sobie się bo zniszczyłem to. Dobra, czterech zadymiarzy. Kurde, strzela. Jest, dobra, leży. <laughs> Myślałem, że działko, kurde. Znaczy myślałem, że to jest ten. Penny. Dobra, lecimy, no chodź tu, Amber. A, dawaj, dawaj. Jest, zniszczyłem ją. No dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym... Czekajcie jeszcze to. Jo! Lecimy drugi mityczny! A, dobra, gadżet. Ale to dobrze. To będzie na tyle w, dzi- w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się.